Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie, pozdrawiam bardzo serdecznie moich widzów, dziękuję bardzo za oglądalność. No cóż, dzisiaj była konferencja High League dwa czy trzy tam, nie? Działo się na tej konferencji, Tyburski dymił do Burnejki, Denis tam z Kwiecińskim masakrycznie dymili, zamiast Denis z Kubiszynem, co dziwne, a miało być inaczej, nie? No ale gwiazdą konferencji została nasza mistrzyni bokserska Ewa Brodnicka. To, co odwaliła, to łeb pęka. Niby to było wywiązanie się z zakładu z seksmasterką, mianowicie miała wypić mocz, tak, urynę. No oczywiście nie piła tej uryny, wypiła ponoć soczek jabłkowy czy herbatkę, nieważne. Ale ludzie, jak teraz na nią spojrzą ludzie sportu, jej fani, portale plotkarskie i sportowe, to ci to powiedzą, że to rynsztok. Tak, Ewa Brodnicka spadła do rynsztoku na poziom Rafatusa. To jest najlepsze w tym wszystkim. Ale Ewa, nie przejmuj się, opatentuj drinki ala moczowe z twoim nazwiskiem na pewno podbiją polskie bary. Och, jak się w głowie przewraca komuś, to i w tyłku. Dla kasy człowiek zrobi wszystko.